Pojawiło się.
No i powinno lecieć to. Powinno być plansza budowlanki. Nagrywa się już.
W TVN-ie mają od tego ludzi dodatkowych. <laughs>
Drogę w połowie mnie nie widziałem.
Tak.
Może teraz już pójdę.
A bardzo cicho było? I tak znośnie.
Nie, wiesz co, znośnie.
Bo to różnie, tak, że jeden głośno, drugi ciszej mówił, a to
Nie, bo to i na Hani, i na mówiących było to samo. To wyglądało tak, jakbyście ściszyli obraz wtedy.
tu nie mamy jeszcze opcji. To tak jakby jest preset.
Aha,
Czyli głośniej trzeba mówić?
Tak.
Okej.
O właśnie, może to, że ktoś cicho mówił, wiesz?
Tak, no to miałem na myśli.
Teraz już będzie dopiero.
Jak Łukasz leci stream na żywo?
Nie widzę tu.
Tam masz myszkę przy monitorze. Jestem leworęczna, ja przerzucam myszki.
Jestem pierwszy, dobra.
Mhm.
A nowego nie widzę. Pokazuję na żywo.
No jest na żywo.
Ustawisz mi tylko zdjęcie od początku, nie?
Tak, ustawiłem już zdjęcia od początku. Film jest wszystko ok. Hanka leci, mój głos niestety jest słyszalny.
Okay.
Zapraszamy na wykład Mariusza Kłosowskiego, który jest nauczycielem na kierunku Technik Architektury Krajobrazu. Mariusz zaprezentuje nam, jak projektuje się przestrzenie zielone.
Dzień dobry, Mariusz Kłosowski, nauczyciel architektury krajobrazu. Przedstawię dzisiaj Państwu tematykę związaną właśnie z projektowaniem terenów zieleni. Skupię się na aspektach związanych z projektowaniem na poziomie zarówno przestrzeni publicznych, jak i przestrzeni prywatnych. Projektowaniem zieleni zajmują się dwa kierunki, to jest architektura krajobrazu i ogrodnicy. No i w naszej szkole głównie właśnie kształcimy architektów krajobrazu w tym zakresie. Uczniowie, czerpiąc wiedzę z zajęć czy z licznych wyjazdów do na przykład ogrodów Hortulus w Kołobrzegu, poznają jakby ten projekt, proces projektowania od samego początku, od momentu, kiedy wybieramy przestrzeń, kiedy ją dostosowujemy. Jeżeli chodzi o projektowanie dostosowane do współczesnych wymagań, czyli tak zwane dominujące trendy zarówno w Europie, jak i w Polsce, te umiejętności rozwijane są na poziomie olimpijskim, czyli udziału w olimpiadach, projektach, gdzie uczniowie starają się wymyślać nowe trendy, nowe rozwiązania, formy zagospodarowania wody. Jeżeli chodzi o klasyczne projektowanie, dominującą czynnością, która rozpoczyna ten proces, jest inwentaryzacja. Tutaj współpracujemy z ogrodem botanicznym, gdzie inwentaryzacja odbywa się na dwóch poziomach, zarówno na poziomie inwentaryzacji roślinności, jak i ukształtowania czy otaczającego obszaru. Elementem projektowym jest też dostosowanie tych przestrzeni miejskich do tego, jak mają one funkcjonować. Oparte jest to na zagospodarowaniu naprawdę najmniejszych fragmentów w zieleń, tak aby produkowała ona jak największe ilości tlenu, była korzystna dla tego środowiska miejskiego, ale też zagospodarowała wodę opadową, nie marnując tego zasobu. Dominujące funkcje, jeżeli chodzi o projektowanie, to połączenie społeczne tych elementów w taki sposób, aby nawet najmniejsze formy użytkowe, takie na przykład jak przystanki, pełniły te funkcje środowiskowe i właśnie kulturowe. Tutaj widzimy zagospodarowanie przystanków w formę właśnie takiej społecznej infrastruktury. Jeżeli chodzi o przestrzeń indywidualną, tutaj sytuacja ma się trochę odwrotnie, a mianowicie kładziemy nacisk na taki indywidualny odbiór, jeżeli chodzi o tą przestrzeń ogrodową, ale też wydłużamy jej funkcjonowanie. Ogrody współczesne stają się bardziej przedłużeniem budynku, pełnią dużo więcej funkcji niż kiedyś. No i przede wszystkim też wydłużyła się ich rola, jeżeli chodzi o czas użytkowania, może tak, jeżeli chodzi o tą przestrzeń, wprowadzamy pełne oświetlenie czy też formy użytkowe. Wiele trendów ogrodowych wraca też do tych dawniejszych form zagospodarowania. Obserwuje się taki trend, gdzie wprowadzamy ogrody użytkowe, czy też ogrody produkujące roślinność spożywczą, taką do użytku codziennego, do gotowania, ale też oparte są bardzo często na ogrodach historycznych. Tutaj akurat nie widzimy Park Mużakowski, gdzie funkcjonowały takie formy jak wgłębniki, czy też duże polany leśne i łąki kwietne. Jak wiadomo, te łąki kwietne są bardzo popularne teraz w przestrzeni miejskiej. Dlatego zachęcam właśnie do podróżowania i zwiedzania tych okolicznych form zagospodarowania. Jednym z ciekawszych takich obszarów, które znajdują się w pobliżu Zielonej Góry, to na pewno Park Książęcy w Zatoniu. Tutaj mieliśmy przyjemność jako szkoła uczestniczyć w pracach pielęgnacyjnych czy też pracach nasadzeniowych. Myślę, że bardzo ciekawa forma pokazująca, w jaką stronę może iść to projektowanie obszarów zabytkowych związanych głównie z modernizacją. Na terenie szkoły uczniowie wykonali kilka projektów olimpijskich. Część z nich opierała się właśnie na tematyce projektowej, ale pod kątem zagospodarowania wody opadowej. Mieliśmy przyjemność zagospodarować właśnie teren w okolicy hali warsztatowej w takiej formie, gdzie uczniowie zaprojektowali zbiornik wodny oraz cały system rozsączeniowy. Nieodłączną częścią projektu koncepcyjnego czy technicznego jest właśnie zagospodarowanie tej formy technicznej, co pozwala na analizę i sposób wykonania. Kolejnym etapem jest dostosowanie terenu pod kątem doboru gatunkowego, czy też wizualizacja tego obszaru. Za chwilkę zobaczą Państwo film, w którym będą pokazane możliwości właśnie współczesnych programów projektowych. Na filmie widzą Państwo ogród w takim aspekcie letnim. Współczesne programy pozwalają ten ogród obserwować w różnych walorach. Między innymi możemy zrobić to tak, aby był to ogród na przykład nocą czy w środku dnia, z różnym ujęciem tego oświetlenia, ale też w różnych porach roku, czy to w zimie, czy latem, obserwując, jak te rośliny kwitną. Bardzo dużą zaletą jest to, że możemy wprowadzić istniejący budynek do tego elementu projektowego, co pozwala zaobserwować, jak dostosowaliśmy projektowany ogród właśnie do otoczenia czy do wymogów klienta. Bardzo dobrą jakością charakteryzują się programy projektowe z grupy kadowskiej, ale też z grupy V-Vector. Tutaj widzimy właśnie roślinność bardzo wysokiej rozdzielczości, która, jakby to powiedzieć, uwzględnia nawet światłocień. Tu mamy wszystkie elementy projektowe pokazane na jednym filmie. Jest on określony jako spacer po ogrodzie, tak nazywa się ta funkcja. Jeżeli chodzi właśnie o te elementy projektowe, to kolejnym aspektem jest projekt wyposażenia tego ogrodu w instalację. Do czynienia mam z instalacją oświetleniową, nawodnieniową czy instalacjami wspomagającymi. Współczesne ogrody bardzo często są sterowane za pomocą telefonu na poziomie zarówno nawadniania, jak i oświetlenia, co nadaje indywidualny charakter. Wyjątkowym sposobem wizualizacji jest właśnie wizualizacja ręczna. Bardzo dużo ćwiczymy tego typu wizualizacji na zajęciach, zwłaszcza jeżeli chodzi o wizualizację taką przestrzenną, którą widzą Państwo na zdjęciu. Ona zawiera w sobie takie elementy właśnie jak dobór gatunkowy i podstawową charakterystykę wyposażenia. Wizualizacja statyczna w programach komputerowych, nie oparta już o spacery, również charakteryzuje się bardzo wysoką jakością, daje bardzo duże możliwości projektowe. No, tutaj wybór należy do Państwa, w którym kierunku można iść, aczkolwiek uważam, że jedno i drugie rozwiązanie jest dobre, należałoby jedynie dostosować do klienta. Ostatnim etapem projektowania jest, znaczy tego procesu projektowego jest wykonanie tego ogrodu. No my mamy tą przyjemność, że możemy współpracować z różnymi firmami podczas prac wykonaniowych. Tutaj widzimy uczniów akuratnie w przypadku prac podczas wykonywania nawierzchni.
Jeżeli chodzi o elementy, które uczniowie mogą wykonywać, to są to takie elementy jak murki oporowe. Tu co do murków oporowych, to tendencja też się troszeczkę zmieniła. Ona bardziej opiera się w tej chwili o te murki pod kątem ich aspektu wizualnego, a nie funkcjonalnego. Ma to bardzo duże znaczenie, jak ta przestrzeń wyposażenie wygląda, ponieważ nadaje ona główny charakter ogrodowi, czyli jeżeli chcemy stworzyć ogród, który jest ogrodem modernistycznym, współczesnym, to zdecydowanie robimy to na poziomie wyposażenia, a nie na poziomie roślinności. Na poziomie roślinności jest to dość trudne. Schody ogrodowe zawsze miały i myślę, że będą miały jedną funkcję. Jest to funkcja użytkowa przede wszystkim. Jeżeli chodzi o aspekty dekoracyjne, jest to równie istotne, ale przede wszystkim funkcjonalność. Na pewno Państwo użytkując przestrzeń publiczną zwrócili uwagę na to, że są to elementy wygodniejsze lub bardziej wygodne lub mniej wygodne. Jeżeli chodzi o taki wyjątkowy aspekt wyposażenia, to na pewno są to zbiorniki wodne. Zbiorniki wodne stały się dominującym elementem w momencie, kiedy jakby cała Europa spotkała się z sytuacją, gdzie tej wody cały czas brakuje. One zmieniły też trochę funkcję, stały się elementem bardziej środowiskowym niż wyposażenia. Tu widzimy właśnie kolejny projekt uczniów związany z, tutaj zdradzę tytuł, Miejskie Bagno, tak zwane uczniowie zrobili. Był to projekt bardzo dobrze odebrany przez organizatorów olimpiady i opierał się właśnie na połączeniu projektowym wizualizacji ręcznej, fotografii i wizualizacji komputerowej. Duże znaczenie we współczesnym projektowaniu ma też dobór gatunkowy. Wykorzystanie roślinności rodzimej to podstawa tego, aby wszystkie ogrody spełniały swoją funkcję. Wiadomo, że roślinność rodzima będzie miała dużo lepsze dostosowanie do wymogów środowiskowych. I tutaj o kolejnym projekcie olimpijskim, czyli Hydrofobowe Miasto, który właśnie potęgował, znaczy nie potęgował, tylko oparł się na tematyce związanej z wodą i dostosowaniem gatunków do wymogów środowiskowych i był takim chyba najlepszym rozwiązaniem, jeżeli chodzi o trendy panujące współcześnie w Europie, które tak naprawdę idą cały czas właśnie w zagospodarowanie wody, roślinności i głównie skupiają się na przestrzeni miejskiej. Dziękuję.